Jeśli manifestujesz S P albo chcesz wprowadzić zmiany w swoim aktualnym partnerze, to to jest nagranie, które chcesz usłyszeć. Rozumiesz prawo założenia, rozumiesz obecny moment, że możesz się stworzyć na nowo w każdym. Jest tak, jak mówisz, że jest. Jeżeli nie zmienisz swojej decyzji, to dostaniesz to, co chcesz. Oczyściłaś się, wiesz, że jeżeli masz negatywną myśl, to po prostu ją zmieniasz. W zasadzie to już nic nie zmieniasz, tylko po prostu wybierasz swoje myśli, tak, budzisz się, to jest najlepszy dzień twojego życia, wszystko dzieje się na twoją korzyść, na niczym się nie zastanawiasz, po prostu robisz swoje założenia. Z pieniędzmi jest tak, z ludźmi jest tak, z pracą jest tak. This is it. Jeżeli jesteś na etapie, na którym po prostu sobie wybierasz swoje założenia i przychodzi ci to łatwo i jest dla ciebie oczywiste, ale jeżeli chodzi o twojego partnera, jeżeli chodzi o twojego S P, to cały czas krąży w tobie jakaś historia, cały czas odtwarzasz coś negatywnego, cały czas wątpisz, wątpisz, wątpisz. To to jest dla ciebie ważne, żebyś rozpoznała, że hmm, akurat w tym temacie nie jestem w stanie wprowadzić założenia, tylko w tym temacie cały czas jest we mnie jakaś historia, nie mogę u-, się ponad nią unieść, nie jestem w stanie zmienić scenariusza tak, jak w stanie jestem zmienić a propos swojego ciała, a propos swoich pieniędzy, a propos swojej kariery. No po prostu, jeżeli chodzi o tego pana, cały czas mam jakiś sabotaż. I to jest ta informacja bardzo istotna, żebyś rozpoznała, że jeżeli się w tobie kręci cały czas coś negatywnego, to znaczy, że jest w tobie uwięziona energia. To znaczy, że to są właśnie te nieprzeżyte emocje. To znaczy, że tutaj nawet nie masz co pchać, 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 jak to mówią, persist, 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 tylko musisz się zatrzymać i zobaczyć, że jeżeli tu mi wychodzi, jeżeli tu robię założenia, a w kategorii S P cały czas mam, nęka mnie jakiś scenariusz, nie mogę uwierzyć, że on się zmieni, bo przecież to, bo przecież tamto, cały czas po prostu budzę się po nocy z demonami, że on zrobi znowu to samo. To to jest feedback dla ciebie, że jest uwięziona energia w tobie. Energia, czyli emocje. Emotion, czyli energy in motion, ok? Nic się nie zmienia, S P nie przychodzi, partner się nie zmienia, ponieważ ta, te emocje, ta energia w tobie krąży i to ona właśnie cały czas powoduje tę wewnętrzną narrację, bo to się wszystko dzieje w twoim wnętrzu. A tu z drugiej strony pchasz i persystujesz, że on to, że on jest taki. Dwa sprzeczne sygnały, Żadne, nie może, żadne się nie może dokonać, żadna energia się nie może uwolnić, żadna z ty-, żaden z tych sygnałów nie jest w stanie wyprojektować żadnej zmiany na zewnątrz. Jesteś w stagnacji, masz jakąś sytuację, z której nie jesteś zadowolona z nim i cały czas po prostu w środku przeżywasz tą narrację. To jest czas, w którym musisz zrobić krok w tył. Cała podróż S P, cała podróż do twojego wymarzonego związku i tak jest o tobie. O tobie, która się czuje w środku wybrana, zawsze zaopiekowana, zawsze tą, zawsze taka, która może powiedzieć, o co jej chodzi, zawsze taka, która będzie przyjęta, ok? To o tym jest ta podróż. O tym jest ta podróż, żeby ten jakikolwiek S P w tobie nie był ci wrogiem, nie był czymś nieosiągalnym, ok? Ty masz siebie zintegrować. Dlatego musisz zobaczyć, musisz zrealizować, że jeżeli w tych tematach ci wychodzi, jesteś w stanie po prostu zmienić myśl i nie masz żadnych wątpliwości, na nic nie czekasz, bo jest tak, jak mówisz, że jest. A z tym S P cały czas jest jakaś po prostu narracja, która cię, no, zabiera ci energię życiową. Musisz zrobić krok w tył, przestać patrzeć na faceta, przestać patrzeć na swojego męża, na swojego chłopaka, na swojego S P i zobaczyć to, co jest pod tą narracją, te emocje. Poczuć je, zaakceptować to, jak jest, po prostu się odpiąć, zneutralizować całą sytuację, nawet doprowadzić do takiego momentu akceptacji, przyzwolenia albo obojętności. Hmm, it is what it is. Jeśli narracja dotycząca faceta jest taka natrętna, to na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent chodzi o dzieciństwo. Dlatego jak zrobisz krok w tył i odepniesz się od tej narracji, to poczu- musisz poczuć. Musisz poczuć tę, tą energię w sobie zapętloną, te emocje, te emotion, energy in motion, ta energy in motion, która się kiedyś nie wydostała z twojego ciała, to ona robi tą narrację. O Boże, muszę go kontrolować. O Boże, jak ja nie zrobię, to on nie zrobi. O Boże, na pewno do kogoś napiszę. O Boże, na pewno yy, mnie nie kocha. <clears throat> To jest energia, emocje, nieprzeży-, yy, nieprzeżyte emocje dziecka. Więc robisz krok w tył, odpinasz się od tej narracji, porzucasz na chwilę jakiekolwiek manifestacje S P i zdejmujesz te historie mentalne i czujesz, czujesz. Musisz poczuć, musisz, po-, musisz nie myśleć, nie pisać, tylko po prostu pozwolić, żeby to będzie przez chwilę dyskomfort, ok? Pozwolić, żeby to przez ciebie, przez ciebie mogło przepłynąć. I po prostu to zaakceptuj.
I jak to zneutralizujesz i zaakceptujesz, ale przede wszystkim zobaczysz, bo jak myślisz, że to on, że on to robi, że trzeba go kontrolować i patrzysz, projektujesz w swoim umyśle, to jest mentalne, spod spodem to ta energia, emotion, energy in motion, to cały czas powoduje ci ten sam scenariusz, nie możesz przestać myśleć, to ty nie widzisz tego. Ty musisz to zobaczyć. Jak to odepniesz, to zobaczysz i poczujesz i zneutralizujesz. Ok? Zrób sobie taki detoks. Poczuj. Przestań. Pobądź z tym tak, jak mówię ci, żebyś z tym pobyła. Szczegóły inne te, tego typu procedury masz na kanale Olimpia Gaia. To dopiero jak to zneutralizujesz i odpuścisz, to wtedy wjeżdżasz ze scenariuszem. To nie musi być nawet scenariusz, po prostu mówisz, jak jest. Kocha tylko mnie, zawsze jest wierny, zawsze widzi tylko mnie, robi dla mnie wszystko, zmienia się dla mnie, jest dojrzały, jest uduchowiony, jest lojalny, wynosi śmieci, sprząta po sobie. That's it.